Twoje zdrowie. Dzień dobry, witamy Państwa. Zapewne oglądają Państwo nas dlatego, że jesteście Państwo ciekawi zdrowych porad, zdrowych trików i właśnie o tym dzisiaj powiemy. Taki temat wybrałyśmy z Panią Dorotą tak na bieżąco, bo powiemy o nowalijkach, czyli o czymś, o czym troszkę mam wrażenie, że się zapomniało. Dzień dobry Pani Doroto.
Dzień dobry.
Ze mną tradycyjnie Pani Dorota Harbarczuk, dietetyk kliniczny. No właśnie, nowalijki. Kiedyś to było normalne, że się czekało wiosną, kiedy tylko będzie możliwość już zebrania pierwszych nowalijek. No ale czym są?
Więc tak, nowalijki to są głównie warzywa, które są dostępne są w tym okresie takim wiosennym. Czyli między innymi różnego rodzaju kiełki, rzodkiewka, sałata, szczypiorek, później już w późniejszym trochę okresie jeszcze ogórki, więc to są te wszystkie pierwsze takie, że tak powiem, pierwsze dostępne warzywa.
A z własnego ogrodu pierwsze takie plony, gdzie możemy coś już na talerz wrzucić. <laughs> No to domyślam się, że są na pewno zdrowe, skoro też o nich mówimy.
Dokładnie.
Co jest, wiem, że to jest taka spora grupa, ale co takiego zawiera się na przykład w takiej botwinie?
Jeżeli chodzi o botwinkę, to znajdziemy między innymi witaminy z grupy B, ale na przykład w kiełkach też są duże ilości witamin również z grupy B, ale także foliany. Jeżeli chodzi o ogórki, no to tutaj już troszkę mamy mniej tych składników mineralnych, ale na przykład jeszcze jeżeli chodzi o sałaty, to też są i dobrym źródłem błonnika, ale też właśnie wspomnianych już przeze mnie folianów, więc tutaj każdy z tych warzyw może mieć trochę inne jakby wartości, zawartość tych składników, no ale jednak przeważa w nich właśnie błonnik, witaminy z grupy B, kwas i foliany.
No i nać z pietruszki, która ma dużo witaminy C.
Tak.
Ja jestem zaskoczona, że aż tak dużo.
Tak, to się zgadza. Często kojarzyła się zazwyczaj, że cytrusy to witamina C, ale nie. Pietruszka ma bardzo, bardzo dużo.
Dobrze, w takim razie zapytam, skąd pozyskiwać? Ja osobiście z racji takiej, że zawsze preferuję tą samodzielną formę, czyli wyhodowanie swoich warzyw, czy tutaj swoich nowalijek w tym przypadku. Czy możemy wyhodować je, bo wiadomo, jeśli mamy ogródek, jeśli mamy szklarnię, no to tutaj jest droga jasna, tak? Ale jeżeli nie mamy swojego ogródka, czy jest taka szansa na to, żeby w mieszkaniu, czy na balkonie, czy na parapecie, żeby coś tak zdrowego nam wyrosło?
Tak, jak najbardziej. Możemy na przykład kiełki. Myślę, że to jest taki najprostszy w zasadzie, najprostsze warzywo, które możemy sami wyhodować. Większość z nas kojarzy rzeżuchę, bo to jest w ogóle bardzo <laughs> już proste, żeby rzeżuchę wyhodować, ale różnego rodzaju kiełki też możemy sami po prostu wyhodować.
Tylko warto też zaznaczyć, że jeśli chodzi o hodowanie kiełek, to potrzebujemy specjalnych, innych nasion niż te, które siejemy normalnie w ogrodzie, bo z takich zwykłych to te kiełki tak dobrze nam nie wyrosną, czy nawet w ogóle może.
Tak. Generalnie, jeżeli też chcemy już w późniejszym nawet okresie, na przykład, nie wiem, na balkonie też sobie zasadzić, nie wiem, czy na przykład właśnie, żeby mieć swoje jakieś pomidorki, to zawsze jednak warto przeczytać dokładnie o tym, się zapoznać z tym, jaka gleba jest potrzebna, właśnie jakie podłoże, żeby to, no i właśnie tutaj, tak jak Pani wspominała też, czy właśnie odpowiednie jakby, no czy te donice i różne właśnie inne przyrządy, żeby się po prostu nie zrazić, że my poświęcimy sporo czasu i będziemy chcieć, dokładnie, chcemy mieć swoje, dobre jakościowo, a nam nic za bardzo nie urośnie.
A nic nie urośnie. Często jest takie przeświadczenie, że raczej lepiej pójść na targ, prawda, na tych stoiskach, kupić bezpośrednio od rolników, a z marketu raczej nie, bo tam więcej chemii i różnych składników tych niepotrzebnych. No, czy to tego typu myślenie ma słuszność?
Tutaj trochę tak i trochę nie, tak odpowiem, z tego względu, że generalnie jeżeli chodzi o nowalijki, to to, czego tak jakby najbardziej się boimy, to kwestia tych nawozów, które są dodawane, żeby produkt, żeby mieć na przykład właśnie w marcu już sałatę, którą możemy zjeść albo rzodkiewkę, to faktycznie one muszą być, zazwyczaj są uprawiane w szklarni i jeszcze dodawane są różnego rodzaju nawozy. No i kwestia jest taka, że niezależnie, czy to kupujemy ten produkt w markecie, czy na przykład właśnie na targu, to i tak te nawozy muszą być dodane, bo inaczej nie urosłyby w tak krótkim czasie. I kwestia jest też taka, żeby mieć wtedy z tyłu głowy, że pewne ilości, między innymi właśnie azotanów, będą w tych produktach, tylko żeby wybierać takie, żeby jednak te ilości nie były w tak bardzo dużych gdzieś tam proporcjach. I wracając tak do pytania już, to jeżeli chodzi o te produkty, które mamy w sklepie, jeżeli mamy producenta, który na dużą skalę produkuje te produkty, te warzywa, no to faktycznie musi spełniać pewne normy. I co jakiś czas tam są przeprowadzane właśnie różnego rodzaju kontrole i ta dana ilość tych substancji nie może to przekraczać pewnej wartości, dokładnie.
Pewnej wartości.
Ale jeżeli kupujemy od rolnika, to No nie mamy wtedy pewności, ile tak naprawdę jest dodanego tego nawozu. Więc z jednej strony, jeżeli mamy kogoś takiego, że tak powiem, zaufanego i wiemy, że faktycznie tam nie ma dużej ilości nawozów, że ta osoba przywiązuje do tego uwagę, to to będzie super rozwiązanie. No ale jeżeli kupujemy taki, nie wiemy w zasadzie, skąd te warzywa są, nie mają żadnego za bardzo jakiegoś opakowania, czy no nie wiemy po prostu, no to nie, możemy się trochę na tym sparzyć, że tak powiem, bo pewności wtedy nie ma.
Czyli jednak lepiej troszeczkę uważać, ale ogólnie podjęłyśmy temat, czy te nowalijki w diecie, czy warto wprowadzać do diety.
Oczywiście, że warto. To tak. <laughs> Oczywiście, że warto. Z tego względu, że może już nie będę podchodziła tylko pod kątem zdrowotnym z korzyści, ale nawet z tego, że to będzie urozmaicenie naszej diety. Bo potem dokładnie po tym zimowym okresie, gdzie głównie mamy kiszonki albo warzywa gotowane, te korzeniowe, no to jednak to jest duże urozmaicenie, jak możemy sobie zjeść taką sałatę chrupiącą, do tego rzodkiewkę, dokładnie koperek, szczypiorek, no to naprawdę smakowo jest bardzo gdzieś tam, no takie korzystne dla nas, więc oczywiście, że warto.
Po zimie.
Już nie tylko pod kątem zdrowotnym, ale i pod kątem tego, żeby to były smaczne.
Smaku.
Dokładnie.
Czyli smaku możemy sobie tutaj naprawdę dodać takiej świeżości, a przy okazji zdrowotnych.
Dokładnie.
<laughs> Dziękuję uprzejmie za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, no i życzę smacznych nowalijek.